No, ja jestem dwa dwa trzy Kruk, mm, a dzisiaj, mm, dzisiaj jest openingowy wtorek. Będziemy sobie otwierali dużo lucky bloków, potem jeszcze rzucimy sobie parę potionków Lucky. To jest taki nowy update na wersję jeden kropka dziewięć Lucky Blocków Combat Update się nazywa. Mm, tak, trzymam teraz buteleczkę, dobra. No to może bez zbędnego gadania od razu szybko będę niszczył bloki i mówił, co to jest ten openingowy wtorek. Każdy wtorek będziemy sobie otwierali mm, po ileś tam lucky bloków, no różnie tak to będzie. Tak. Yy, w każdy wtorek oczywiście, dobra. No więc myślę, że już to powiedziałem, co to będzie. No i może będziemy teraz otwierali to. O, Lucky Sword. O nie. O cholercia. Dobrze, że gram na super płaskim. Fajnie. Chlebek. Ło, co to jest? Jakiś kurde latający ziomek. Skampimy go z łuku. Dobra. Już po nim. Daliśmy coś? Fine helmet, nawet mocny. Ale szczerze wolę mój. Wow, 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 nieźle, nieźle. Potionki szczęścia. Szczęście plus sto. No, secik się przyda. Króliki. Jump boost trzy. Nieźle. Co to jest za potionek? Gdzie on ma to? Hero Potion. Może zostawimy go na jakąś specjalną okazję. O, kwiatuszki, ale fajnie. Obrazki. Dobra, już może mniej w stanie mam. Może coś sobie wywalimy. Okej, dobra, bez tak szybko to zrobimy, tak machniemy sobie. O, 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 okej. I teraz następny lecimy. Rybki. Może ja będę je omijał, bo kurde, nie potrzebuję tyle tego. O! Oj, diamond block, nieźle. Obsydian. Siodła.
Haha, lapis lazuli. Fajnie, to wszystko jest zrobione. Teraz widzieliście, inna teksturka jest w ogóle tych mm, lucky bloków, jest są takie ciemniejsze jakby. Co to jest? Romantyczna róża. Nieźle. Książki. Królicza potrawka. O, ale enchantingów. Looting Infinity Lure. Nieźle, dużo tego. No to możemy teraz wysypiemy ten dirt. What? Daliśmy skrzynkę, nie mamy klucza. No, music box. Wrzućmy pieniążek, bo jestem ciekaw, co się stanie. Ziemniaki! Co to jest? Nie chcę tych ziemniaków, kurde. Evil Potion. Użyję tego na jakiegoś drogiego moba. No, niezłe, niezłe, niezłe. Nether Stars. Świetnie. Leczy. Dobra, otwieramy dalej. Wow, jajeczka. Fajne. What, co to było? Skrzyneczka. <clears throat> Enchanting Table. Głowa gracza i głowa szkieleta. Czy to nie jest przypadkiem Hero? Aha, Hero Fishing Rod. Pierwszy słyszę. Jakiś Luck of Sea. Nie wiem. O, koksik zjemy sobie. Okej. No, to samo chyba. O, tylko że... Jej, zamek do skakania. Au. O, beacon. Mhm, bardzo fajnie. O, cały złoty set, znaczy nie secik. Hero i Hero Pickaxe. Aha. No Boże, kamienne. Ciasteczko. O, alchemiczny ten cały set alchemiczny. O, ten y, łuk szczęścia czegoś tak, nie? Gdzie strzelał randomowo, kurde. O, Evil Potion. Dobra, zachowam to na kogoś wrogiego. E. Dobra, może go skampimy teraz, kurde. Tych mm, lucky bloków jest jeszcze pełno. Co Po co mi ten łuk? Różne strzały z tego łuku mogą na pewno dropić. Ło! O, może mocny ten slime. O, Hero Villager. Sprzedaje wszystkie bohaterskie rzeczy. What? On tu idzie. Dobra, to chodź. Wow. Boże, nie. Jaki on mocny. What the fuck. Nie, ciebie nie chcę. Uff, sorki, ale musiałem to zrobić, bo normalnie się nie dało. A, chesty. Diamond helmet. No nie, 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 nie. Jakim cudem ja przeżyłem? Wilczki. O nie. Nie, silverfishe. Gdzie oni są? Zaraz to wygram. Uff, udało mi się. O, i ślepota minęła. Dobra, to co, otwieramy? O, kurde. Coraz mniej tych szczęśliwych bloków. A, Endermite mi zaczął bić, kurde. O, silverfish jeszcze. No, fajnie podpaliłem kogoś, bo opłaca się podpalać, bo no, fajnie się podpala, kurde, jak się podpala, nie? Wiem, jak to zabrzmiało, to trochę dziwnie zabrzmiało. O, Hero Fishing. Ło, hero'owe ubranko. Nieźle. Jajuszka. Rybki. Hero Villager. Ja widzę, chyba mi się wydaje, że oni chyba zmienili, że zamiast Lucky Villagera jest Hero. Ej, no ja patyk dostałem. O, Hero Villager. Fajnie. Black Bow.
<laughs> O nie. Walk spidery teraz. O, niebezpieczne to jest. A co się dzieje? Czemu tak ciemno tu jest? No chodźcie, pajączki, no chodźcie, no chodźcie. Dobrze, że mam te paski chociaż, kurde, bo teraz wiem, gdzie je atakować. Tak to bym normalnie zupełnie nie wiedział. Uff. Już widzę na szczęście. O, zamek ten, ten, ten taki fajny zameczek. O! Nieźle. Są to takie koniki rzadkie, nie? To jest Hero Sword, nie? Super Hero. No. I tutaj mamy ostatni lucky block. Fajnie by było, jakby było coś takiego rzadkiego, wiecie, coś takiego niezłego, dobra. No, no Hero Sword, no nie jest najgorzej zawsze. A, gincie świnie. A, fajnie. A. No i myślę, że na tym zakończymy nasz odcinek. Jeszcze dropnę tylko ten, tylko szybko. No więc nie wiem, co się stało. Zakończę ten dzisiejszy mm, wtorkowy opening. W następny wtorek następne odcinki. Cześć.